Która była kiedyś w S L D.
No co jest do chuja?
Ludzie łażą.
No widzę właśnie.
A jak... Ja pier... Nie trzasnął jej? Trzasnął ją.
No kur... no przełażą na czerwonym. No trzasnął ją, no.
Mentorki, jakkolwiek by, by ich nie nazwać, że one są też po prostu różne.
No te dwa samochody nie ogarnęły.
My jesteśmy różne w tych naszych zmaganiach czy, czy radościach codziennych.
Co oni robią? Ja pierdolę, ten Citroen nie widzi, że to są pasy?
I to odkrycie, wydaje mi się, że sprawia, że się stajemy mniej samotne, że ten podział, taki świat hierarchiczny, do którego nawykliśmy, że jest ta, która wie i ta, która nie wie, ta, która robi wykład, ta, która robi
No k***a.
Jeszcze na telefonie siedzi.
notatki, że to jest jak
Co on kurwa odpierdala?
Rozrywkę w programie naturalnie zapewnia Melvit, producent płatków owsianych Family Secret. Melvit naturalnie na sto procent.
Został w obsłudze i trudno ją będzie zablokować. No.
Tylko pytanie, co później zrobi sąd, bo sąd też może na przykład...
No to już, no, no to już na to nie mam wpływu jeszcze.
No tak, ale sąd może na przykład uznać to, co dzisiaj, o czym mówią politycy PiSu, że to był stan wyższej konieczności. Więc my też nie wiemy, jakie później...
Dobra, to jak sąd tak
No co kurwa debilu? No co kurwa?
Ty na miejsca tam masz. I taki jesteś uparty.
I co z tego? I co z tego, że masz miejsca?
No co z tego?
Wjeżdżaj na swój plac, a nie mi się przez samochód wpierdalasz, kurwa.
No. Ty nie na ty, bo nie jestem dla ciebie.
Bo co? Bo co?
No bo co, przyjdziesz pierdolniesz, co?
Żebyś ty nie pierdolnął zaraz, kurwa.
O.
Policję mam wzywać na ciebie, gamoniu? Nie dość, że mi wyjeżdżasz, kurwa, przed nos, to jeszcze się, kurwa, prujesz?
Weź ty baranie, ty kurwa.
Debilu jebany! Spierdalaj, chujozoty, kurwa.
Kurwa,